Poprzez kontakt z naturą poznają świat i uczą się samodzielności. Kąpiele w rzece, zabawy w hamaku czy wspólne wybieranie jajek z kurnika. To codzienność w leśnym przedszkolu, które powstało w Łomnicy. To tutaj dzieci rozwijają się we własnym tempie.
Przytulasek jest, jest alternatywną formą edukacji, w której stawiamy na niezależność, na wspieranie każdej indywidualnej jednostki, na edukację emocjonalną, na integrację sensoryczną.
Co? Co? Mama.
W leśnych przedszkolach osiemdziesiąt procent czasu dzieci spędzają na łonie natury, gdzie uczą się szacunku do środowiska naturalnego, kulturowego i historycznego.
Lubię.
Dlaczego?
Dlatego, że tutaj chodzimy na rzekę.
Jest fajnie?
Tak.
Wydaje mi się, że to najistotniejsze, czego możemy się tu nauczyć, to jest e, szacunek do przyrody.
Samolot.
E, poczucie nieskrępowania, swobody, wolności. Oczywiście w jakichś tam, wiadomo, ramach bezpieczeństwa, reguł.
Dzieci opiekują się także zwierzętami.
Kury, pisklaki, nawet już nie pisklaki, owce. Mamy je, jeszcze gęsi.
Ważne jest to, że dajemy dzieciom przestrzeń do tego, by uczyły się być sobą, by odkrywały to, co jest dla nich ważne, by umiały budować wartościowe relacje, szanować siebie nawzajem, też stawiać granice.
W jurtach działa także leśna szkoła, w której dzieci nie tylko realizują podstawę programową, ale także rozwijają swoje pasje, majsterkują, rysują czy tworzą w glinie.
Bardzo mi się podoba tutaj matematyka, angielski. Ogólnie jest bardzo fajnie.
No fajniej niż w normalnej szkole.
A powiedz mi, a czym się różni to miejsce od normalnej szkoły?
No tutaj masz bardziej na luzie.
Bardzo dużo rzeczy robimy, jest przyjemnie, każdy ma, każdy może się wypowiedzieć, zrobić to, co lubi.
Przytulasek to jedyne leśne przedszkole w regionie i bez wątpienia jest ciekawą alternatywą dla klasycznej edukacji. Uczęszcza do niego dwanaścioro dzieci, a do szkoły sześcioro.